Czasami plaża jest pusta, ale czasami nadciąga tłum i idzie ich, jak to określam, tysiące. Ile tutaj musiało przyjechać autobusów, żeby tyle osób przywieźć na plażę. Najsmutniejsze jest to, że na pewno po ich wizycie będzie tu sporo śmieci. Czasami my jesteśmy dla nich widowiskiem, a czasami odwrotnie. Liczny kraj. Szkolna wycieczka na plażę. No tutaj jedna część dziewczyn. I kolejna. No i cała szkoła. Juhu. Nadciągają.